Witam, witam. Dzisiaj będziemy eksplorować i pod kątem urbexowym i paranormalnym. To jest pałac w Grudyni Małej. Zobaczymy, czy tu jest jakaś aktywność. Też oczywiście będziemy to pod kątem, znaczy K2 będziemy skanować, SLS-em, nasłuch będzie załączony. No i zobaczymy, czy nam się tutaj uda coś zarejestrować. Tutaj mamy, widzimy wejście główne. Tu jakiś nowy już licznik. Może tu jakiś remont się zacznie za niedługo. No i to jest tak wszystko zadowolone, więc taka dwójka odpalona. Tam żona chodzi z nasłuchem. Już nas tutaj na dzień dobry nam powiedziała do widzenia. <laughs> Jeżeli jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować, podejdź do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce z tą zieloną lampką. Tu widzimy takie duże. O, tu jeszcze cały kominek się nawet zachował. Jeżeli jest tu jakiś mieszkaniec tego pałacu, niech podejdzie do nas tutaj. Czekaj, chodź Agata ze mną tutaj, wiesz? No. Z tym nasłuchem. Nic na razie, nasłuchu zero, na K2 też. Tu widzimy jeszcze pozostałości jakieś były motylki tu dla dzieci, jak to był coś, akacja. Jeżeli jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować, podejdź do tego urządzenia, które trzymam w lewej ręce. Albo przemów do nas. Jakiś taki podmuch, że czułeś taki podmuch? No, to może jakiś przeciąg był. To przeciąg mógł być, no. Tutaj widzimy już, jako tako schodów nie ma. Tu to prowadzi do góry, ale zobaczcie, jak to wygląda strop. Mi się wydaje, że nie ma sensu tam w ogóle wchodzić do góry. Tu jak widzimy, już też to wszystko spadło. Zobaczcie tu na dole. Z czego to z tego spadło to chyba. No tak, tam żeśmy byli. No, tam są te piwnice takie.
Tam też jest to wszystko zawalone. Będzie jakieś takie pomieszczenie. Jeżeli jest tu ktoś z nami i chciałby się z nami skontaktować, podejdź do tego urządzenia, które trzymam w lewej ręce, w tym zieloną lampką. Widzimy, jakieś piwnice są. Klimatyczne. Chyba nie będziemy tu. Co tam jest? Jeżeli jest tu ktoś z nami, podejdź do tego urządzenia, które trzymam w lewej ręce. Ale tu chłód jest, nie? O, co tutaj było ciekawego? To chyba była kuchnia, mi się wydaje. No, zawsze w piwnicach, w pałacach zawsze była piwnica, wiesz? No, tu nic nie ma więcej. No, tu zawsze było, wiesz, te kafelki to raczej nie, tu nie wiesz. A tutaj, no tutaj te szafki takie się jeszcze zachowały. Na razie tu mamy ciszę, widzimy na tym nasłuchu też cisza, nic, nic, nic tu się na razie nie dzieje. Tu nic nie ma. To spróbujemy, no te piwnice są większe. Spróbujemy tu za chwilę zrobić jakąś sesję EVP. Co to jest? Aha, to jest tam wejście z drugiej strony.
Jeżeli jest tu ktoś z nami, podejdź do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce, z tą zieloną lampką. A my to zobaczymy. No, jesteśmy teraz tutaj w piwnicy, w takim pewnym miejscu. To żeśmy mieli, jak kamera była włączona, takie właśnie odpowiedzi, jak bardzo niepokojące. Coś nie działa. Bo nagrywanie, bo czym nie załączyłaś, wiesz, przypadek? Siostrzenica i czarownica. I pierwszy. Tu mamy taki obrazek. Pokaż mi K2. Czekaj, przesuń się troszkę. Coś. Sesja EVP, opuszczony pałac, Grodynia Mała. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować, podejdź do tego urządzenia z zieloną lampką, a my to zobaczymy. Albo nagraj się na urządzenie, które trzymie w lewej ręce i też Cię uwidzimy i usłyszymy. Jeżeli chciałbyś się z nami skontaktować, podejdź do tego urządzenia zieloną lampką, a my to zobaczymy. Albo powiedz do tego urządzenia, które trzymie...
Wszystko w porządku?
Albo powiedz do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce, a my Cię usłyszymy. Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy. Zobaczymy. Sesja EVP, opuszczony pałac, Grodynia Mała. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować, podejdź do tego urządzenia z zieloną lampką, a my to zobaczymy. Albo nagraj się na urządzenie, które trzymie w lewej ręce i też Cię uwidzimy i usłyszymy. Jeżeli chciałbyś się z nami skontaktować, podejdź do tego urządzenia zieloną lampką, a my to zobaczymy. Albo powiedz do tego urządzenia, które trzymie...
W porządku?
Albo powiedz do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce, a my Cię usłyszymy.
Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy. Widzimy na razie brak aktywności. K2 milczy. Na EVP też się nic nie nagrało. Pójdziemy tam do tego holu jeszcze. Jedno EVP zrobimy. Bardzo zastanawiający jest ten rysunek tutaj.
To jest drugie.
Jest drugi rysunek. Coś się tutaj zobaczymy.
Przerażony.
Ale mamy bardzo dużo odpowiedzi. W tym miejscu te odpowiedzi się uaktywniły. Przerażony. Kto jest przerażony? Jeżeli jesteś tutaj z nami, podejdź do tego urządzenia, które trzymaję w lewej ręce. Z tą zieloną lampką. Ty jesteś przerażony, czy my mamy być przerażeni, że tutaj jesteśmy?
Jaka to data?
Data? Mamy rok 2021. XXI wiek. Z którego wieku ty jesteś? Podejdź tutaj do nas, stań przede mną, a my to zobaczymy na tym urządzeniu. Jak się nazywasz? Jak się nazywałeś? Nagrywa się. Nagrywa się. Jak się nazywałeś? Stań przede mną. Jeżeli masz za mało energii, pobierz tą energię z urządzeń, które mamy ze sobą. Co to były za obrazki? Kto jest na tym obrazku namalowany? Czy to jesteś ty? Albo co to był to za obrazek, ten drugi, który jest mało widoczny już. Czy to ty namalowałeś, albo ktoś inny?
Dobra, wyłącz na razie. Sesja EVP numer 2, opuszczony pałac. Czy jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować? Jeżeli tak, to podejdź do nas, a my cię zobaczymy. Albo przemów do tego urządzenia, które też trzymie w ręce, a cię usłyszymy. Podejdź tutaj, a my zobaczymy, a my cię zobaczymy. Zobaczymy, że podeszłeś. Ja to urządzenie po prostu, no, wykryje to. Podejdź do tego urządzenia, które trzymie w prawej ręce z tą zieloną lampką. Jeżeli chcesz coś nam powiedzieć, przekazać, to możesz to zrobić do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce. Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy. Słuchamy teraz tej EVP, no, proszę.
Sesja EVP numer 2, opuszczony pałac. Czy jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować? Jeżeli tak, to podejdź do nas, a my cię zobaczymy. Albo przemów do tego urządzenia, które też trzymie w ręce, a cię usłyszymy. Podejdź tutaj, a my zobaczymy, a my cię zobaczymy. Zobaczymy, że podeszłeś. Ja to urządzenie po prostu, no, wykryje to. Podejdź do tego urządzenia, które trzymie w prawej ręce z tą zieloną lampką. Jeżeli chcesz coś nam powiedzieć, przekazać, to możesz to zrobić do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce. Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy.
No, tu też nic nie ma. Cisza. Widzimy, K2 też milczy. Szatan. Szatan. Czy jest jakieś zło w tym pałacu? Czy jest tu ktoś, kto chciałby nas skrzywdzić?
Dzieci.
Dzieci? Dzieci tu zostały może skrzywdzone? Widzieliśmy tam umywalki dla dzieci były. Czy mieszkają tutaj dzieci? Czy stała im się jakaś krzywda? Widzisz? No, czekaj, przejdziemy tam jeszcze chyba do tego głównego holu. Tak wszystko mamy chyba. Czekaj, chodź, tylko jeszcze tam coś przejdziemy. Mieszkały tutaj dzieci. Czy stało się coś złego w tym pałacu? Powiedz nam. To było pomieszczenie dla dzieci, te dzieci się tutaj myły, przygotowały do spania.
Czy był tu ktoś zły, który robił krzywdę komuś? Zero odpowiedzi. Słabo z tymi odpowiedziami. Widzę, że nie chcesz tutaj z nami rozmawiać. Ani się nam pokazać.
Takie dwa składy te odpowiedzi.
Ostatnią szansę tu masz, żeby nam coś przekazać. Bo opuszczamy już ten pałac. No, dobrze. No, z tym tego.
Okej.
Jak widzimy, aktywności tutaj za bardzo na K2 nie było. Mieliśmy tu odpowiedzi dosyć <laughs> przerażające, że tak można powiedzieć. Bo mieliśmy tak, wchodzę do tej piwnicy, pierwszy, czarownica, siostrzenica, czy wszystko w porządku, potem było przerażony, jaka to data, sklepikarz, jak żeśmy wychodzili już i tutaj właśnie jak teraz żeśmy chodzili, to był szatan i dzieci. No ale jak na razie znowu nasłuch tutaj nam milczy. No do K2 też. No i to chyba będzie na wszystko z tego pałacu. No myślę, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. No i do następnej wyprawy. Na razie, cześć, hej.